Przemija czas i toczy się koło historii, a każdy świt przynosi nowy dzień. Czas płynie tak, jak rzeka, dostojnie powoli. Gdy dzień się kończy, przychodzi cichy sen. A rzeki nurt to małe, płoche chwile, śmiech czasem łzy, niewinność młodych lat. Tam z szarych dni kwitną uczuć motyle, wpadają w sieć utkaną z ważnych dat. Nadzieja, siostra wiatru, nadzieja, leśnych ptaków śpiew. Nadzieja, łąka pełna kwiatów, nadzieja, czasem słuszny gniew. Nadzieja, poranna jutrzenka, nadzieja, przyjacielska dłoń. Nadzieja, świat bez łez i lęku, nadzieja to rodzinny dom. A czasem sen zakłóci burzy błyskawica i szary świt zamieni w ognia grom. Zapuka strach do bram czasu stolicy i ludzkich spraw, rozburzy cichy dom. I wtedy trzeba poszukać w sercu nadziei, a ma ją każdy, choć nie wie, że ją ma. Ona ugasi krąg wojny, ochroni czasu rzekę i sen spokojny wszystkim ludziom da. Nadzieja to tęcza po burzy, nadzieja, kiedyś ja i ty. Nadzieja, kłopotów niedużo, nadzieja, kolorowe sny. Nadzieja to nasza ojczyzna, nadzieja to natchniona myśl. Nadzieja to wspaniałe jutro, nadzieja trochę lepsze dziś.
Już rodzi się, już ożywa w nas. Nadszedł wreszcie wymarzony czas. Już rozkwita w sercach i wypełnia każdą myśl. To nadzieja z nami jest już dziś. Nadzieja to tęcza po burzy, nadzieja, kiedyś ja i ty. Nadzieja, kłopotów niedużo, nadzieja, kolorowe sny. Nadzieja to nasza ojczyzna, nadzieja to natchniona myśl. Nadzieja to wspaniałe jutro, nadzieja trochę lepsze dziś.